Jak co roku przygotowujemy się do podpisania umowy na współfinansowanie projektów realizowanych na drogach powiatowych ze środków częściowo powiatu. Jak co roku zresztą wygląda to równie podobnie, to znaczy, że lwia część tych pieniędzy, która pojawia się na drogach powiatowych, to są nasze zasoby miejskie albo zewnętrzne pieniądze, które pozyskujemy, no ale jest to, jest to elementem takim znanym, myślę, już wszystkim mieszkańcom. Otrzymujemy około miliona złotych, czasami wydajemy kilka, nieraz kilkanaście milionów, bo takie również lata były, by drogi powiatowe mogły na terenie miasta wyglądać tak, jak my byśmy sobie tego chcieli. W tym roku proponowaliśmy przebudowę ulicy Kamiennej. Pojawiły się ze strony starostwa inne sugestie, na które przystajemy i w związku z tym takie, takie zgłoszenia, które pojawiały się w międzyczasie, chociażby w sprawie przebudowy przejścia przy specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym na ulicy Śniadeckich, by tam założyć albo dodatkowe sygnalizacje, albo inaczej zorganizować sposób przechodzenia, jakieś dodatkowe elementy oświetleniowe. Chodnik na Ludowej w Pile od ronda do ulicy Wawelskiej, przebudowa chodników na Medycznej, dokończenie właściwie tam te, tego zadania, bo częściowo zostały już zrealizowane. No i największe tutaj w tym rejonie jesteśmy, przebudowa ulicy Wyspiańskiego na odcinku od Wyszyńskiego do Słowackiego. To zakres tego porozumienia około miliona złotych. Oczywiście my będziemy prawdopodobnie robić jeszcze dodatkowe zadania. Kluczowe również jest to, że chcielibyśmy, by dokumentację techniczną, którą posiadamy na ulicę Kamienną, podzielić na dwa etapy, by przekazać tą dokumentację starostwu, by mogła aplikować jesienią do programu dofinansowania. A po drugie, by podzielić to na dwa etapy ze względu na to, że i wartość jednostkowa każdego z tych projektów na pewno wielokrotnie będzie przekraczała ten milion złotych, czy nawet więcej pieniędzy, gdybyśmy my do tego się dołożyli, bo taką deklarację też składamy. I by można było to zrealizować, tutaj jeszcze potrzeba jest zmiany planu zagospodarowania w drugiej części, czyli od strony od Rubinowej, to taki podział wydaje się i sensowny i w czasie, i jeżeli chodzi o zakres zadań, E, Mamy za sobą współpracę już z M W I K-iem na tym terenie.
Jeśli chodzi o ulicę Kamienną, musimy powiedzieć wyraźnie, że przygotowana jest dokumentacja, która w założeniu miała objąć całość, ale ze względu na to, co tu pan prezydent powiedział, chcemy podzielić to na dwa etapy. Pierwszy etap do Rubinowej od Wojska Polskiego, Alei Wojska Polskiego, i drugi etap od Rubinowej do granic miasta Piły w kierunku na Zawadę. Będziemy ten etap tych czterech zadań uzgadniać z zarządem powiatu, konkretnie z Powiatowym Zarządem Dróg, w szczegółach, i to te cztery zadania chcemy w tym roku zrealizować.